Zaskakujące, co zrobił prowadzący galę Paszportów Polityki. Co za przytyk. Po 10 latach nieobecności na antenie Telewizji Polskiej gala Paszportów Polityki ponownie została pokazana przez TVP. Wydarzenie, które przez ostatnią dekadę transmitował TVN, odbyło się 11 stycznia 2026 roku i wzbudziło duże zainteresowanie zarówno widzów, jak i środowiska kulturalnego. Redaktor Bartek Chaciński z Polityki, prowadzący galę z Gabi Drzewiecką, pozwolił sobie z tej okazji na uwagę, która bardzo rozbawiła widzów. Paszporty Polityki to jedne z najbardziej cenionych nagród kulturalnych w Polsce. Statuetki przyznawane są w kilku kategoriach, m.in. film, sztuki wizualne, książka, scena, muzyka poważna, kultura cyfrowa oraz muzyka popularna. W tym roku galę poprowadzili Gabi Drzewiecka, która od kilku miesięcy związana jest z TVP, oraz Bartek Chaciński, wicenaczelny tygodnika Polityka. Zaskakujący komentarz prowadzącego galę Paszportów Polityki 2026. Podczas uroczystego powitania publiczności w studiu im. Koryna Woronicza oraz widzów przed telewizorami Bartek Chaciński pozwolił sobie na zabawny komentarz, nawiązujący do powrotu gali do TVP. Po 10 latach przerwy witamy widzów TVP2. Państwo wiedzą, przez co nas tyle lat tutaj nie było. Najkrócej rzecz ujmując, przez te oczy zielone nas nie było, powiedział prowadzący. Jego słowa wywołały lawinę śmiechów i zostały odebrane jako subtelna aluzja do zmian, które zaszły w mediach publicznych w ostatniej dekadzie i wyrugowania z nich m.in. muzyka disco polo. Laureaci Paszportów Polityki w 2026 roku. Paszporty Polityki to nagrody dla artystów uprawiających sztukę wysoką. Kim są laureaci? Film, Emi Buchwald. Za dojrzałość w budowaniu intymnej filmowej przestrzeni i śmiałe sięganie po wątki metafizyczne. Doceniono również subtelny portret młodego pokolenia uwikłanego w trudne relacje rodzinne w filmie Nie ma duchów w mieszkaniu na Dobrej. Laureatka dziękowała m.in. swojemu mężowi, Maciejowi Buchwaldowi.
Scena, Katarzyna Minkowska. Reżyserka dostała nagrodę za tworzenie nowoczesnego teatru, który wciąga widza, czerpie z języka psychoterapii, a jednocześnie nie traci humoru ani dystansu do samego siebie. Katarzyna Minkowska to ceniona reżyserka teatralna, znana z takich spektakli jak przełomowy Mój rok relaksu i odpoczynku, Teatr Dramatyczny, Burza. Regulamin Wyspy, Teatr Kochanowskiego w Opolu, Kiedy stopnieje śnieg, TR Warszawa, Orlando. Bloomsbury, Narodowy Star Teatr. Książka, Stanisław Łubiański. To pisarz i eseista. Jego książka 12 Srok za ogon ukazało się w przekładach na język angielski i francuski, a jego zbiór esejów, Książka o śmieciach był wielokrotnie nagradzany. Sztuki wizualne, Antoine Komsk. Antoine Komsk to malarka, której twórczość, która łączy intelektualną dociekliwość z emocjami owianymi tajemnicą. Muzyka poważna, Aleksandra Słysz. To kompozytorka, sound designerka, realizatorka dźwięku. Nagrodę dostała za tworzenie unikatowego brzmienia i udowadnianie, jak blisko dziś kompozycja sąsiaduje z reżyserią dźwiękową. Muzyka popularna, SW Małpa X Niczos. To duet, który startował w ostatnich preselekcjach do Eurowizji. Nagrodę otrzymali za podążanie własną drogą ku szerokiej publiczności oraz stworzenie nowoczesnej muzycznej wizji zakorzenionej w tradycji. Kultura cyfrowa, Tomasz Kisilewicz, 11 Bit Studios. Za odważne, nowatorskie pytania o tożsamość, rolę przypadku i sens wyborów w czasach gwałtownych przemian. Nagrodę przyznano za grę wideo The Alters. Paszporty Polityki 2025, nagroda specjalna. Kreator kultury, Tomasz Lipiński. Frontman Brygady Kryzys i Tiltu Tomasz Lipiński to twórca piosenek i albumy, które wychowały całe pokolenia artystów. Jego przebój Jeszcze będzie przepięknie, jeszcze będzie normalnie to jedna z najważniejszych piosenek w historii polskiej muzyki.